Cześć, witajcie na naszym kanale The Haribo LPS. To będzie pierwszy shopping na naszym kanale. I pet shopy będą pokazywane z numerkami i niektóre nie będą, ponieważ i tych numerków nie znamy. To zaczynajmy.
Pierwszym pet shopem jest oto taki kotek, jeśli się nie mylę, Maine Coon. Ten kotek Maine Coon ma niebieskie oczka, różowy nosek i też różowe wypełnienie uszku. No, przepraszam, uszów. Ten pet shop ma takie pomarańczowe prążki na czole, na łapce, no i na ogonku. Ma białe łatki na łapce, no i na brzuszku. Oczywiście ma dziurkę, znak oryginalności LPS i bardzo się nam podoba.
Następny pet shop to jest taki oto lew. Ma on dziurkę, ma ładne zielone oczka, ładną kremową sierść. Tutaj ma znaczek oryginalności LPS i ma taką ładną grzywę. Nie wiem, jaki to jest kolor, ale mi się podoba bardzo. I też jak tam poprzedni kotek, bardzo nam się podoba.
Kolejnym pet shopem jest oto taki piesek. Ale mam palce. Jest on koloru brązowego i ma takie jasno-kremowe, no takie jasno-kremowo-żółtawe trochę łatki na oku, na uszach, na pyszczku, na łapkach. Ma on zielone oczka, dziurkę, no i znaczek oryginalności LPS. Ten pet shopek bardzo nam się podoba. I to będzie kolejny piesek w naszej kolekcji.
To jest taki pingwinek, taki fioletowy. Ma błękitne oczka. Ma tutaj białe łatki na oku i na brzuszku. Ma dziurkę i ma tutaj znaczek oryginalności LPS. I nam się bardzo podoba ten pet shop.
Następnym pet shopem jest oto taki kotek z niebieskimi oczami. Ma takie kremowe futerko, takie lekko kawowe i ciemniejsze łatki na uchu, tutaj w okolicach Ma na łapce i ma tutaj takie pasmo na końcówkę ogona. Ma znak oryginalności LPS no i dziurkę. Ten pet shop, jak wszystkie, bardzo, bardzo nam się podoba.
Oto jest nasz kolejny pet shop. Jest bardzo ładna. Ma znaczek oryginalności LPS tutaj na boczku. Ma takie zielone oczka. Ma ona, ta Fredeczka ma tutaj dziurkę. I ma nieco tutaj ciemniejsze łatki na uchu i tutaj na łapkach i tutaj na ogonku. No i jest bardzo ładna. I ma tutaj takie jakby takie tutaj białe odcienie, takie w kształcie takich okularów jakby, jak tak ujmę. I przejdźmy do następnego petu.
Kolejnym pet shopem jest oto taka żabka. Ma ona zielone oczka. No. Ma ona takie kropki, plamki tutaj na czole, nosku, nie wiem, jak to ująć. Na podgardlu, nie wiem, no tak jakby na szyi, na brodzie. I takie kropeczki na łapkach. Na palcach. Jest ona pomarańczowa. Ma znak oryginalności LPS i dziurkę. Jak każdy pet shop, bardzo, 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 bardzo nam się podoba.
I już nasz ostatni pet shop na dzisiaj. To taka oto jaszczurka. Ma tutaj znaczek oryginalności LPS na ogonku. Ma niebieskie oczka i łapki. I ma tutaj takie, no, ma tutaj takie morskie, tak morskie, takie turkusowe, tutaj, no taką grzywę, jak, no. I bardzo nam się podoba. Więc to już były wszystkie nasze LPS. Dziękujemy za obejrzenie i do następnego filmiku.